I'ma show you how, show you how, show you how to love again.
Cześć, witajcie już w drugim unboxingu na tym kanale. Znaczy w tej chwili to jeszcze żadnego nie ma na kanale, ale jak wy to będziecie oglądać, to już będą dwa, tak? Ten unboxing i poprzedni, w którym Xboxa odpakowywałem. Więc tu możecie się domyślić, co to jest. Jest to Kinect do Xboxa 360. Też był używany, nie że jakaś bieda czy coś, tylko po prostu wydaje mi się, że nie ma sensu wydawać na Xboxa z Kinectem 1000 zł, jak mogę na to wydać 350. Bo tego Xboxa, jak mówiłem, kupiłem za 220, to kupiłem za 130. Chociaż wydaje mi się, że lepiej mogłem kupić ten Kinect, ale wyszło to dość przypadkowo, bo zalicytowałem, no i wygrałem tą licytację. Trochę się boję odpakować, bo Kinect był dość taki, no, zniszczony. Ale bierzemy się za to. Tutaj Victorinox Tinker. Przy okazji, jak mowa o nożach, to tutaj macie jeszcze jeden kanał mój o takiej tematyce. Tak, właśnie podłogę sobie przeciąłem. Wow. Fajne pudełko. Tutaj do tego pana, co pakował. To też kupiłem na OLX. Nie, na Allegro, bo już licytacja to było. Tak. Mamy tutaj naszego Xboxika. No, nawet fajnie zapakowany. Wow, dużo jest tego. Więc tak, po kolei co my tu mamy? To jest ten jakiś uchwyt do telewizora. Jeszcze nie ogarniam, o co tu chodzi, jak to działa i w ogóle. Ale to zobaczymy. No i dalej, no aha, tu jeszcze mamy zasilacz, tak? Właśnie rozpakuję to, bo co to jest? Tak. Prawda, nie, to chyba nie o to chodzi. Czy zasilacz? Dobra, zobaczymy jeszcze, jak to działa. Tak, na USB, czyli... Dobra, zobaczymy potem, jak to działa, ale już chyba wiem, już tak, to się wpina do Xboxa, tak? A do tego się Kinecta podłącza. I okej. Tutaj nasza główna przesyłeczka, czyli Kinect. Tutaj mam jakieś dane. Dobra, nie będę pokazywał, się zamarzę. No i sam Xbox. Powiem, że na zdjęciach był dość taki ten.
No taki no. Jak widzicie, już dość tutaj zrysowany. Ale bo wydaje się, że będzie, myślałem, że będzie gorzej, więc aż tak źle nie jest. Tu sobie wyczyszczę to jakoś i nie będzie tego widać. O, ale już wiem, jak tutaj to się wpina. Albo i nie wiem. O, no wiem, tak. I to się tutaj na telewizorze naszym zapina. Okej, przed chwilą padła mi bateria. W sensie pamięć się skończyła i zatem postanowiłem jakoś wyczyścić tego Kinecta z tych rys. Więc użyłem tu papieru o gradacji 800 czy tam 600. I teraz jest taki macik. Takie matowe to jest, ale nie do końca mi się szczerze mówiąc to podoba, więc tutaj sobie jeszcze przejadę to pastą polecką i zobaczcie, jak to będzie wyglądać. Tak wygląda skończony Kinect. Myślę, że lekko lepiej niż wcześniej. W tym filmie byłoby to tyle. Zapraszam Was na mojego Facebooka oraz na jeszcze jeden kanał, który prowadzę razem z kolegą. I to byłoby tyle. Cześć, trzymajcie się.